Dzień dobry, witam na kanale Ada, Terapeutka Duszy i zapraszam wszystkie osoby urodzone w znaku wagi. Dla Was, drogie wagi, już za momencik zrobię y, odczyt z kart Tarota i na koniec jeszcze z kart wyroczni na luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Zobaczymy, co do Was może przyjść. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. Weźcie tylko to, co z Wami rezonuje, a jeśli ktoś ma życzenie zapytać kart indywidualnie, to zapraszam do kontaktu. Najpierw zobaczmy sferę pracy, finansów, materii. Co tutaj osoby urodzone w znaku wagi mają usłyszeć na luty. No i przyjrzymy się tym energiom, które tutaj się pokazują. Zaczyna się bardzo fajnie, bardzo powiedziałabym statecznie, stabilnie energią cesarza. No i też mamy tutaj królową kielichów. Jest to bardzo fajna energia. No i energia wieży, która może być też bardzo, powiedziałabym, taką energią motywującą do robienia różnych rzeczy. Nie ma tutaj, co prawda, waszej, waszego żywiołu, czyli żywiołu powietrza, ale myślę, że akurat ta wieża to może można ją podciągnąć pod żywioł powietrza z tego powodu, że bardzo często wieża mówi o nagłym błysku zrozumienia, o takim efekcie, aha, to jest takie właśnie. I ja myślę, że patrząc na te tutaj pozostałe karty, to dla Was, drogie wagi, ta wieża właśnie może oznaczać w bardzo dużym stopniu i w ba- z bardzo dużym prawdopodobieństwem, że Wy sobie bardzo mocno coś uświadomicie, czyli te procesy poznawcze eksplodują, <laughs> tak to można powiedzieć, i sobie uświadomicie. I czego to może dotyczyć? To jest przede wszystkim tak, że tutaj oprócz tej, tego błysku zrozumienia, to mamy tutaj też energię cesarza, który jest taką energią, powiedziałabym, faceta biznesmena. I tu nie chodzi o to, że to jest przekaz tylko i wyłącznie dla mężczyzn, ale chodzi o to, że cały ten luty może być po prostu dla wag takim miesiącem bardzo korzystnym pod względem za-, zawodowym i finansowym i w ogóle materialnym. Dlatego, że to jest energia kogoś, kto wie, jak robić biznes. To jest energia kogoś, kto wie, jak kierować swoją karierą zawodową albo też tym, co robi, a co ma mu przynieść zysk. I taki cesarz, to on y, nie jest już jakimś nowicjuszem i nie jest już taką osobą, która boi się albo krytyki, albo tego, że ktoś inny zajmie jego miejsce, bo on doskonale wie, co jest wart i wie o tym też, że czasami warto jest na przykład podzielić się z kimś swoją wiedzą, czy wejść z kimś we współpracę, bo jego siła tkwi w tym, że ma bardzo duże poczucie sprawczości i wie, co jest wart. I właśnie taka spokojna, stateczna, stabilna i taka nacechowana pewnością siebie energia tutaj, drogie wagi, do Was idzie. I nie dziwi wcale, że tutaj jest królowa kielichów, która mówi o tym, że Wy się po prostu w lutym będziecie w sprawach zawodowych, finansowych czuć dobrze. To jest też taka podpowiedź dla niektórych być może osób spod znaku wagi, żebyście po prostu zadbały też o siebie, bo tutaj jest stabilnie, jest stabilnie, idzie ku dobremu, wiele rzeczy po prostu idzie takim rytmem, jakim ma iść, a ty w tym czasie możesz bardziej zadbać też o swój taki dobrostan emocjonalny i psychiczny, czyli nie musisz się martwić o nic. A więc, droga wago, która masz tendencję do tego, żeby siedzieć w głowie i zastanawiać się i kombinować, to wyjdź trochę z tej głowy, ta królowa kielichów cię do tego zachęca i zajmij się potrzebami serca. Czyli zaopiekuj się sobą, trochę pokapryś, trochę poleniuchuj, trochę po prostu, <laughs> a nawet więcej niż trochę bądź dobra dla siebie. I możliwe, że właśnie ta, ta wieża, która tutaj się pojawia w tym kontekście, to właśnie to jest to, że ty sobie uświadomisz całą mocą, że ty jesteś na dobrej pozycji. Ty jesteś w takim czasie, w którym wszystko zmierza ku dobremu. I możliwe, że właśnie dopiero teraz, w tym miesiącu, to sobie zwyczajnie uświadomisz. Dlatego, że my często działamy na autopilocie, często nie dostrzegamy różnych rzeczy. Uważamy coś za rzecz oczywistą, że tak jest albo tak jest, nie? I nie jesteśmy wdzięczni. To jest też karta wdzięczności w pewnym stopniu, ta królowa kielichów. Więc uświadom sobie, droga wago, co ty masz, czym ty dysponujesz, za co ty możesz być wdzięczna.
Popatrz na to swoje cesarstwo, na tą swoją pracę, na, na ten swój dom, na to swoje hobby, wszystko, co jest związane z, ze sprawami życia codziennego, właśnie z taką, takim reflektorem, tak? Niech ten reflektor tutaj oświetli Ci tą scenę, na której, scenę Twojego życia, na, w której ty funk- na której Ty funkcjonujesz i po prostu przyjrzyj się, co jest tutaj stałego, co jest tutaj dobrego. Zawsze to można znaleźć, nawet drobne rzeczy. A o tym, że w przeciągu miesiąca tutaj będzie się działo dobrze i stabilnie, to mówi wprost rycerz Pentakli. To jest taka energia takiego, ja to mówię, mrówczenia, czyli stabilnie, krok po kroku sobie tutaj zarabiasz te pieniądze, robisz, co masz robić. Jeżeli chcesz, żeby było lepiej w Twoim domu, czy chcesz sobie coś tam uzbierać na coś, to to wszystko do Ciebie będzie przychodziło stabilnie. Tylko pamiętaj o tym, żeby być wdzięcznym, być wdzięczną za każdą, nawet najdrobniejszą rzecz, którą uda się Tobie wypracować, która do Ciebie przychodzi, bo wdzięczność jest niesamowitą energią, która pomnaża to, co do nas przychodzi. Zatem bądź wdzięczna, ciesz się z tego, co masz. Popatrz się na swoje życie zawodowe, na swoją sytuację materialną, finansową, domową, życiową w taki sposób, żeby docenić i żeby oświetlić te wszystkie elementy, które mówią o tym, że jest stabilnie, bo zawsze jakieś punkty stabilizacji masz. Bo y, chyba, że y, jesteś osobą y, bezdomną, mieszkasz y, y, na ulicy i nie masz internetu, więc ty tego nie oglądasz. Ja y, z całym szacunkiem y, dla różnych osób, jakby tutaj y, nie mówię tego, żeby w jakiś sposób oceniać, ale chodzi mi po prostu o to, że my bardzo często nie robimy tego. My nie widzimy z całą jasnością, co my tak naprawdę mamy. Tym cesarzem to może być twoja praca, którą po prostu masz, albo to mieszkanie, w którym mieszkasz, że masz gdzie mieszkać właśnie.
Więc bądź, wago, wdzięczna, ciesz się swoją stabilizacją i wiedz o tym, że sprawy może nie jakoś bardzo szybko, ale idą do przodu i pozytywnie tu się wszystko u Ciebie rozwija, jeżeli chodzi o sprawy materialne, zawodowe i biznesowe, jeżeli taki biznes prowadzisz. Zobaczmy, co w sferze relacji, miłości, relacji takich koleżeńskich, rodzinnych, partnerskich i różnorakich. Co w lutym może przyjść do osób urodzonych w znaku wagi? Co macie usłyszeć? Trójka mieczy, szóstka pentakli, paź pentakli i arcykapłanka. Drogie wagi, wy możecie tutaj się czymś bardzo martwić. Możecie właśnie się gdzieś tam zastanawiać nad czymś, że jakaś relacja wam nie wychodzi, że może to nie jest tak, jakbyście chciały, albo że chciałybyście więcej. I to wszystko oczywiście możecie tak myśleć, nie? Natomiast to, co tutaj się pojawia, to przede wszystkim więcej zaufania do wszechświata, że nawet jeżeli w tej chwili może, może jest tak, że masz trochę pod górkę, ale nie bardzo, bo to nie jest też energia, która mówi o jakichś strasznych tragediach, tylko o takich zwykłych po prostu kłopotach, albo o czymś takim, że no, twoje serce by się wyrywało gdzieś tam, a tutaj trzeba właśnie myśląc racjonalnie i tak rozważnie, trzeba podjąć jakąś tam decyzję i coś tam zrobić takiego, co niekoniecznie może byś chciała. Natomiast tutaj to, co jest istotne, to jest ta energia arcykapłanki. Z jednej strony mówiąca o tym, żebyś więcej siedziała, nie, czy nie siedziała w głowie, tylko żebyś więcej się otworzyła, bardziej otworzyła się na intuicję, czyli coś, co jest pozazmysłowe. Coś, co nie wynika ani z ego, ani z umysłu. Ale to jest też taka informacja dla Ciebie, że ten wszechświat nad Tobą czuwa, także nawet jeżeli masz tutaj jakieś wątpliwości, czy też dylematy, to nie martw się, to jest po coś, tak? A mało tego, tutaj masz kolejne, kolejne, no bo tutaj też miałeś w sferze materii. Tutaj masz Energie ziemskie, które mówią o tym, że yy, nawet jeżeli się martwisz, to te twoje zmartwienia yy, w relacji nie są potrzebne, bo ludzie będą wobec ciebie w porządku, będą chcieli dawać tobie więcej niż nawet myślisz, że, że zechcą dać, w rozumieniu dawania jako bycia z kimś, tak? Poświęcania czasu, swojej uwagi, ale też dawania poczucia bezpieczeństwa. To może być też tak, że ty tutaj się martwisz jakimiś sprawami związanymi z dzieckiem czy z dziećmi, ale tu nie ma się co zamartwiać, dlatego że to jest też taki czas, w którym wszystko pomału się zacznie układać i może być taka sytuacja, że właśnie lubisz przewidywać kłopoty, lubisz bawić się w grę pod tytułem czarnowictwo, a tu się zupełnie inaczej okaże. Inaczej, czyli właśnie będzie miłe zaskoczenie, że wcale tak źle nie było, albo że właśnie ktoś jest o wiele bardziej przychylnie do ciebie nastawiony, niż tego mogłabyś się spodziewać, niż o tym myślisz. Więc możesz po prostu jak gdyby na co dzień tutaj odczuwać tą opiekę wszechświata, dlatego że te energie, które się tutaj pojawiają, to są energie bardzo, bardzo stabilne. Ten paź pentakli to, tak jak powiedziałam, to może dotyczyć tego, że będziesz się zajmowała wagą sprawami dzieci, ale to równie dobrze może być tak, że ty zechcesz budować albo nawiążesz jakąś relację z kimś i ta relacja, ona będzie jeszcze może nie w lutym, ale docelowo za jakiś czas taką relacją, na której będziesz mogła po prostu polegać. Jeżeli szukasz swojej drugiej połówki, no to jest właśnie taka podpowiedź, że taka relacja, taka znajomość z kimś, kto później może okazać się osobą bliską na dłużej, że on właśnie może wchodzić do twojego życia właśnie w lutym. Tak więc, droga Wago, masz tutaj naprawdę powody do tego, żeby się cieszyć, żeby czuć się bezpiecznie, żeby nie wybiegać myślami w przyszłość, produkując nie wiadomo jakie scenariusze straszne, bo one się zazwyczaj nie realizują, nie materializują na szczęście. Bądź wdzięczna, uświadamiaj sobie to, co masz i dziękuj sobie i wszechświatowi za to, co masz.
Tak więc bardzo tu jest fajna i powiedziałabym z dużym naciskiem na słowo stabilna energia, która do Ciebie płynie, jeżeli chodzi o luty. Zobaczymy, co jeszcze tutaj mają wagi usłyszeć na luty od kart wyroczni. Jaką radę lub przesłanie macie wagi usłyszeć. W Waszym imieniu już się za chwileczkę zapytam. I co my tutaj mamy? No mamy tutaj kartę presji. I ta presja to może, to może właśnie dotyczyć spraw jakichś, że ja coś muszę. Ale to Ty możesz tak myśleć, że ta presja jest na tobie wywierana. Bo czy ta presja jest wywierana, to nie wiadomo. Ale tu z kolei może też być taka informacja, że coś do ciebie idzie, coś nowego do ciebie idzie. Tylko chodzi o to, żebyś ty, Wago, dostrzegła, bo tutaj się wyłania jakiś kształt. I ta presja może nie być rozumiana w dosłownym tego słowa znaczeniu, że ktoś na, czy ty na sobie, albo ktoś na tobie wywiera presję, tylko to jest taka karta też, która często mówi o tym, że jeżeli masz jakieś ym, wątpliwości albo po prostu jakby nie wiesz, z czym masz do czynienia w swoim życiu, to ten miesiąc tobie pokaże, przez to, że będziesz dostrzegała pewne elementy większej całości, zaczną, zacznie ci się ta twoja y, sytuacja bardzo y, mocno tutaj krystalizować i pokazywać. I bardziej bym się skłaniała ku tej interpretacji z tego powodu, że tutaj masz bardzo dużo y, takich wskazówek dotyczących y, ziemskich energii pentakli, a więc tego wszystkiego, co Ciebie osadza w rzeczywistości i co Tobie pokazuje, z czym Ty faktycznie masz do czynienia. Zatem przyglądaj się, droga Wago, nie siedź cały czas w głowie, przyglądaj się temu, co niesie Tobie życie, ciesz się tym, co masz, bądź wdzięczna i czekaj na to, co do Ciebie ma przyjść, bo przychodzą rzeczy dobre. Serdecznie Cię pozdrawiam.